I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Deus Ex Human Revolution. Małą przerwę miałem od ostatniego nagrywania. Pamiętam, że pokonaliśmy pierwszego bossa. To jest pewne.
Will you be
Dzień dobry, czy mogę u ciebie kupić coś fajnego? Nie, jesteś głupią suką i nic nie masz.
Maybe next?
Może następnym razem zaoferuj mi coś godnego uwagi, a nie kurde, sobie myślisz, że taki Andrzej jesteś, a nie jesteś. I tyle w twoim temacie. Nic więcej nie da się zrobić. I myślisz, że taka fajna jesteś, a nie jesteś. Słuchawko, napraw się. Moje słuchawki. No, słuchawki z Biedronki. Cześć.
You look like you're built for trouble.
Widzę, że coś ci się, koleżanko, nie podoba. Oh shit! Coś tu nie wyszło. Czyżbym nie mógł dawać w mordę koleżankom? Na to wychodzi.
Sorry, bud. The protest broke up hours ago. There's nothing to see here anymore.
Jakie ja mam misje? Na razie tylko główną, z tego co pamiętam. No, aktywna, no. Spotkaj się z Pritchardem w biurze, spotkaj się z Sarifem w jego biurze. Okej, no proste misje. To jest po prostu pobiegnę do tamtego budynku i gitara. Piwko dodano? Ojeju. A to jest gulne. Użyj. Mniam. <laughs> Cześć, koleżanko. Nic tam nie znajdziesz, mogę cię zapewnić. Już sprawdzałem. Turu, turu, turu. Sarif Industries. A to jest zajebisty budynek. I mniam. Jezus Maria, sprawdzałem wyniki mojej pięknej matury z matematyki. I już okazało się, że z samych zamkniętych zdobyłem 20 punktów. 15 potrzebnych do zdania. Wyruchałem system, a nawet wszystkich innych. Okej, najpierw do Pritcharda oczywiście. Pritchard ważniejszy, ponieważ od niego będziemy mieli fajne info. Pritchie! Pritchard Industries. Cześć, cieciu.
What do you want?
As much as I hate to admit it, I need your help. That signal you shut down in DRB territory. It's been active for almost a year.
You're telling me someone outside this company has had access to our network since before the first attack?
I've detected intrusions before and shut them down swiftly every time. But whoever designed this particular algorithm is good.
Very good.
You've told Sarif?
See, here's the thing. The intrusions were possible because of a backdoor access into our security system that I never even knew existed.
The one Sanders' team used to get inside our plant.
I've worked here for 7 years, Jensen, and this is the first time I've seen that particular access route. David Sarif created it specifically to bypass the firewall. He's hiding something, and I think you should find out what it is.
Why me?
Because, as far as I can tell, Sarif created that access and was streaming a lot of data through it shortly after your ex-girlfriend suggested he hire you.
A.
Don't you have some investigating to do?
Ciekawa sprawa, bardzo. Czyli będziemy robić kolejne przesłuchanie. Ach, dostęp ograniczony. A jakbym jebnął to roboty i tak jebu dubu dubu. <laughs> Dobra, to lecimy do Sarifa. Zapytamy się parę rzeczy. Zaraz, jaki ja miałem poziom ulepszeń? W sensie włamywania? Do poziomu czwartego. Moglibyśmy się powłamywać tutaj do ludzi, co ja jeszcze zdążę zrobić, ponieważ chcę fajne informacje od nich wyciągnąć. Poziom bezpieczeństwa 2. Proszę bardzo. Włam się. Czas zgwałcić. A szansa wykrycia 25, nie ma problemu. Are you fucking serious? To tylko 25 było. Ja pierdzielę, co za bullshit. To tak jakby, kurde, nie wiem, Tetrisa miał zhakować i Windows i tak zaporę wykrył tego. Pierdzielę, taki nonsens.
Access granted.
Młody haker. Dziękuję. I co my tu mamy? Pieniążkę. Więcej pieniążków. Pieniążków. Wiem, że w jednym z tych pokoi jest ukryta sekretna 346, wow. Uczony. Nie było uczonego. Jeszcze wejdziemy na ten komputer, bo tu jakieś znajdziemy ciekawe informacje i oczywiście punkty. Nowy kod dostępu? Okej, spoko. Jarmy się. Teraz do kolejnego miejsca. Okradamy ludzi z ich cennych informacji, jakimi są informacje. Dzień dobry. Proszę na mnie nie patrzeć. Ach, trzeci poziom. Oczywiście. Włammy się. Najbardziej profesjonalny gameplay. Ludzie tak bardzo chcą oglądać włamywanie się do rzeczy. O, 65, a tutaj 15 i 15, dobra. Do jednego i do drugiego. I do drugiego, i kolejnego, i teraz kolejnego. I kolejnego, i kolejnego. A, niestety już się zdążyło przejąć. What the fuck? Tut! Anihilacja analna. Nie!
Access denied.
Gwałt. Stwierdzam gwałt i ja go zaprzestanę swoim umysłem i ciałem i duszą. Ten gwałt był niedowierzalny. Tam przecież było minus aż 2%. Znaczy minus dwa poziomy. Powinno super szybko się przejąć właśnie tamten ostatni komputerek. 15, 15, 15, 15, 15, 15. Widzicie, jest aż minus 2. No, tak szybko powinno przejść. Co się tam stało?
Access granted.
To dziwne aż było. Dobra, wirus anihilujący i sekretne przejście. Kurde, w końcu mieć możliwości hakerskie to jest coś genialnego. Aha. Fortyfikacja mnie nie będzie interesować. Fortyfikacja, wierzcie mi, że mało kiedy mi się przydaje. Chyba tylko raz w całą grę użyłem fortyfikacji, którą i tak nie musiałem, żeby zaoszczędzić sobie jeden wirus anihilujący czy tam stop rockback. I sekretne przejście. A zobaczmy dokąd. Zwiadowca. Exp musi być. Dzień dobry, przyjacielu. A gdzie to my jesteśmy? Człowiek jutra. Historia Hugh Daimana. Chuj mnie on obchodzi. Pyk. Dobra. I kolejny. Coś jeszcze? Batonik. Dlatego tu przyszedłem. To jest cel mojej podróży w to zacne miejsce. I jeszcze poproszę o expa za włamanie się. Włam się. Poziom drugi. Proszę bardzo. 15 i 15, nie ma problemu. Tu jeszcze mi odejmie punkty. O, za to. Te są najważniejsze. <laughs> Ten Raypol.
Access granted.
Proszę bardzo. Jakieś informacje, które mnie nie interesują, ale najważniejsze już jest zrobione. Dzień dobry. I teraz możemy iść już do... A tu jeszcze jest jedno miejsce. To było to na poziom czwarty? Nie, to też było na poziom drugi, dobra. A gdzieś jedno było, pamiętam, na poziom czwarty, w którym była raz ciekawa informacja, jak pamiętam, że grałem sobie. Dobra, bez paniki, bez paniki. Okej, to jest ważne. I pięknie, bez wykrycia.
Access granted.
Gdyby to jeszcze dawało więcej punktów, to bym się cieszył. Ja, tak jak w Deus Exie. Znaczy nie Deus Exie, tylko tym, Far Cry'u. Bez wykrycia. Plus 500. O, pakiet energetyczny, fajnie. To aż dwie nam odnawia te bateryjki. To nie jest wielce mi potrzebne, ale sobie na pewno raz użyję. Niech se będzie. Ewentualnie sprzedam. Dobra. Dupę wam już zawracałem wystarczająco, to teraz pójdziemy sobie właśnie tutaj do naszego pana Sarifa i go przepytamy o wiele istotnych rzeczy, jakich on nie raczył nam odpowiedzieć. Cześć, ziomuś.
Jensen, guess who was here? That Humanity Front guy.
Trigger, Taggart, Taggart. Tell me something. Has he got a personal grudge against
No pomyśl, koleś kurde jest przewodniczącym partii, która jest przeciwna modyfikacjom ludzkich ciał. A nasz szef jest właśnie prezesem modyfikacji ludzkich ciał. Czy na pewno... Nie, wiesz co? Uwielbiają się dosłownie. Dosłownie wskaczą sobie do serc. Co za łeb. Ja pierdzielę. Jak trzeba być tak tępym człowiekiem. O shit. To ten. Cześć ziomuś.
Excuse me.
Mr. Jensen, isn't it?
Sir, you have that charity dinner?
In a moment, Isaiah. I was hoping I might run into you, Mr. Jensen. Bill Taggart.
The founder of the Humanity Front. I know who you are.
Yes, yes, I imagine you do. As David Sarif's top security man, I imagine you have quite the file on me. But I assure you, Mr. Jensen, I am devastated by recent events.
Really?
I do not support what you and your company are doing to mankind. I believe it's extremely dangerous. But abolishing human enhancement technologies will only be achieved through legal means.
I'll keep that in mind.
This is your first day back since the accident 6 months ago, isn't it?
Sir, we have to go.
What happened to me was no accident.
Ah, my mistake. But it must have been stressful facing down a second incident so soon. I imagine it brought back all kinds of unpleasant memories.
I appreciate your concern, Mr. Taggart, but it was nothing I couldn't handle.
I'm a psychologist, Mr. Jensen. I know when a man is hiding behind words. The flesh may heal, but the mind is not always so resilient. You might want to keep that in mind. Now, if you'll be so kind as to excuse me.
I'm curious about something, Mr. Taggart. What is it you hope to accomplish by coming here tonight?
I would think that would be obvious. Your company has been viciously targeted. The violence and bloodshed that's occurred, it must be stopped. But I'm afraid it won't be until men of wisdom and understanding come to an agreement.
About what?
About the future, Mr. Jensen. This enhancement technology threatens to change the course of human evolution, to redefine what it even means to be human. You think governments can afford to let that go unregulated?
You can't stop progress, Mr. Taggart.
Perhaps not. But neither can we afford to sit by and watch it happen on its own. Not when we have the ability, the collective will, and foresight to influence it.
To ludzka wola sprawiła, że jesteśmy w stanie robić ulepszenia ludzkie.
I see. Thank you for illuminating me.
Masz chory obraz, człowieku, tego, że ktoś nas kontroluje tymi ulepszeniami, że to jest lepsze od człowieczeństwa.
Any time.
To nasza wola sprawiła, że coś takiego chcemy mieć, że kobieta bez rąk może mieć takie rączki i może nimi ruszać. Ty, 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 ty. No nie! Myślałem, że nie działa na niego quick kill. A na ciebie? Na ciebie <laughs> na nikogo nie działa quick kill. Chciałem mu w mordę przyjebać.
Woo! Ej, ta woda nie jest bladą teksturą, to jest przechodząca płytka, zobaczcie. Fajnie. Kurde, ta gierka ma dużo tych elementów. Dobra. Cześć, kobitko.
Athena, you've been at this company a long time.
I hope that's not a comment about my age, Adam.
No. But I know nothing gets by you. If Sarif had done something that could compromise us.
Mr. Sarif has only the best interests of this company in mind, Adam.
I'm not questioning that.
Aren't you? I've been here since the beginning. I've seen how he built this up from nothing. He cares for his people. He truly believes what we're doing is important, and he would never do anything to jeopardize it.
I shouldn't have brought it up.
No, you shouldn't have. Now, if you'll excuse me, I'm busy.
Powinienem. Zamknij mordę. Puf. No nie, nikomu nie mogę w mordę przyjebać. Czuję się taki słaby. I teraz będzie fajne. Cześć.
Boss, we need to talk.
Is something wrong?
I'm not sure. Did you set up a private access route to bypass the company firewall right before you hired me?
<laughs> Did I what?
Pritchard said someone's been using it to access our system since before the first attack. The security measures he and I set in place never stopped them because we didn't even know the loophole existed.
Oh, I see. Frank's fixed that, though, right?
He has now, but he's wondering why you never mentioned it.
Frank's paranoid, Adam. You know that. Can a busy man forget things once in a while?
You streamed an awful lot of data through that portal, boss. Right before you brought me on board. Pritchard may be paranoid, but I gotta admit, I'm wondering what was in it too.
Yeah, as an ex-cop, I guess you would. But the important thing is you found the hole and plugged it. We're secure now. And the information you uncovered in that FEMA facility may actually help us track these guys. So let's just stay focused on what's important.
<sighs> Kombinujesz za moimi plecami, szefie. To jest opór, którego on nie lubi. Wierz mi, chcę dopaść tych gości tak samo mocno jak ty, ale i ta luka jest... Oczywiście masz rację, nie udzielam im. Wspólny cel.
I want to, believe me. I want to catch these guys as badly as you do. But that breach is responsible for every security crisis we've had, including today's. If you want me to stop these guys, I need to know what kind of data they've had access to.
You're right, you're right.
Zmieszałem go. Koleś jest taki, że...
Sorry if I seem evasive.
No jest opis jego, widzieliście opis.
The truth is, I've had a lot of other things on my mind.
To nie jest odpowiedź!
I'm trying to secure a future here for all of mankind. I can't let trivial security concerns get in the way when people like Bill Taggart want to see me fail. No, you're my best warrior, Adam, and I trust you. I know the loyalty you've shown me will only continue as we take this fight into the future, because that's what's really important, isn't it? The future.
Whoa, don't get me wrong, boss. I'm not questioning your leadership.
Trzeba go udobruchać.
I'm just concerned that the data you streamed might have been compromised, accessed by the hacker who attacked us.
Jest totalną alfą.
If so, how do you suggest I handle it?
I see. Guess I hadn't considered that. But I still don't know that you need to. Look, I'm not going to share every single detail of this data with you.
A! Mistrz perswazji. Perswazji.
As CEO of this company, there are things I can't release, even to you, Frank, or Athena. I consider us all a team here, but we each have our own roles to fill. I decide who gets trusted with what, and in this case, <laughs> you're just going to have to do your job without knowing all the facts. Megan said you could roll with the punches. Proof she was right.
With all due respect, sir, I am trying to do my job.
To jest ciężka decyzja.
The job you hired me to do. The job you even brought me back in for tonight. But it feels like you're getting in the way, especially when you start bringing Megan into this.
I wasn't trying to... Look, I don't want us getting upset over this. The data I streamed had nothing to do with Megan or her work.
Wiedziałem, to dobrze zadziała, bo mnie obarczył winą, ale ja się obroniłem w taki sposób, żeby zrozumiał swój błąd.
It was just a routine fact-finding check that sprang from one of our discussions. The kind of check I have to run quite often around here, believe it or not.
Kurwa, tu jest tak zajebista w tym scenariuszu logika rozmów.
Now, if somebody backtraces the transmission and gets a look at it, I very much doubt they'll know what to do with it. Trust me, we're fine.
Boss, 6 months ago, mercenaries knew stuff about this company that I didn't and used it to get past my security measures. I don't really care what kind of secrets you and Megan were keeping back then. I just want to make sure they don't endanger us again.
Adam, I didn't mean to imply... You're right, okay? You're right. I really shouldn't keep this information from you.
O, to była zła opcja, przecież rozwiązanie wyszło.
I just hope you'll understand why I did. All right. Look, the truth is, I set up a confidential data channel for a private investigator, someone who can run covert background checks on people, potential new recruits, like you.
You what?
I had to, Adam. You were a liability, remember? You'd just been fired from SWAT. Now, Megan believed in you, but I had to be sure. Look, I don't want this to come between us. I'll send the files to your computer. You can see for yourself what he dug up. But Adam, you'd better be sure.
Why? What do you mean?
I mean, sometimes the past should stay in the past. Once you see that data, you can't unring the bell. When you're ready, come back and talk to me. We need to discuss our next move.
Nie rozumiem, czemu uznali mój ruch wtedy w tym potwierdzeniu, uwzględnieniu tego, że jednak brak tych informacji spowodował napaść i to wszystko, ponieważ to jest element tego, do czego ja dążę. Podkreśliłem to, że nie obchodzi mnie to, co on może robić, choćby to była najgorsza szmaglerka, bo i obchodzi mnie tylko znalezienie tych kolesi. Nie wiem, czemu to było jako negatywny element. Przepatrzę sobie to zresztą, bo to jest taka perswazja, która akurat powinna być dobra.
Here, this is for you. It's a corporate passport encoded with your biometrics. I've set up a false flag routing, which should get you to Hengsha Island without any problems.
You're sending me to China? What about FEMA?
FEMA's got nothing to do with this, trust me. We'll have better luck in China.
How can you say that? I saw the bastard who killed Megan pulling his men out of that facility. I left one of those men dead in its underground storage bay.
I know that, Adam. Frank was monitoring the whole thing. So I also know that before he died, that man gave you an address in China. I want you to check it out.
That doesn't make any sense.
Look, Adam, there's a reason this company's under attack. You think it has to do with the Typhoon or with some other top secret military project that I haven't told you about?
The thought had crossed my mind.
Yeah, well, it doesn't. The work Megan's team was doing before they were killed, it was redefining what it means to be human. This company, Sarif Industries, was about to lead mankind to its next stage in human development, self-controlled evolution. Can't you see how scary that can be to some people?
Sure. I also see how lucrative it can be for some others.
It's never been about money for me, Adam.
But you're right. There are people out there who don't exactly feel the same.
Like who?
I'm hoping you'll be able to find that answer for us in China. So get going. Farida's prepping the chopper.
Dobra, ja w tym momencie zakończę ten odcinek, tak więc do zobaczenia. Na razie, pa. Wiem, że tutaj nie było wiele, ale to jest gra właśnie nie tyle, że skrodojki, uniki czy coś, tu jest zajebista fabuła. Cześć kolego, chodzę ci po łbie. <laughs> Tak więc do zobaczenia, na razie, pa.